Powiem tak, jak zobaczyłem ten tryb, pomyślałem sobie, muszę go nagrać. Trzeba przerwać tą ciszę na moim kanale i proszę bardzo, bitwa na granaty. I ogólnie minus tego jest tylko taki, że trzeba kupywać te granaty na początku rundy, a tak to ja pierdolę, tak to można grać. Ale jest plus tego trybu, nauczysz się przynajmniej jakby... Nauczysz się tego. Granatami rzucać i grać, to są plusy w tym. Dobra, ja dam nagrywki może gdzieś tu, żeby mi nie przeszkadzało. Minus mówię jedynie, że trzeba granat kupywać, a tak byłoby fajnie nawet. Co jeszcze? No, trochę was ominęło ogólnie i no. Ale będzie boom. <laughs> Ale to jest fajne akurat. Mówię, możesz granatami nauczyć się grać. Oni są tacy głupi, czy udają? No, jedyny minus to, że znajdzie się ten mądry jeden gracz, który będzie biegł z kosą. Czemu? Bo tak. <clears throat> Ale ładnie dobiłem punkcików. Ładnie. Znajdzie się ten mądry jeden gracz, który będzie biegł z kosą. Punkcików naszym. Ładnie, to wszystko moja zasługa. Myślałem, że się nabierze. Aha, okej. Ale ważne, że się udało.
Bym coś wam mówił, ale nie jestem przyzwyczajony do takich nagrywek, bo no sporo czasu się nie nagrywało i po prostu coś nie umiem. I nie wiem. Nie wiem, zapomniałem, jak się nagrywa, Jezu. Moja wina. No w sumie teoretycznie moja. To jest fajne takie zostawianie paki. No, biegniesz, biegniesz, zostawiasz pakę, gościu po chwili się orientuje i frag. No, ale to nie lepiej granata podrzucić, taka beka, haha, granat podrzucony, on się nie skapnął. Fajniejsze jest. Biegasz, zostawiasz ze sobą granaty i tyle, wystarczy spamić. Nowa metoda, o proszę bardzo, biegasz, spamisz, bo oni próbują cię z kosy ścignąć, a ty biegasz tylko i spamisz tymi granatami. No, widzicie? Może nie najlepsza metoda, ale zawsze coś. O, sam się odpierdolił, wiesz. Także no. <laughs> Nowa metoda. Biegasz jak na speedzie i rzucasz pod siebie granaty i tyle z filozofii. No, jak was łapnie, to już musicie... Jak was już raz granat zaczepi, to sami widzieliście, no już trzeba uciekać lepiej. Aha, o gościu jaki półsprytny. Dobra. <laughs> Mój tryb. <laughs> Mój tryb, oj tak. No i to na tyle z tego odcinka i no. Powrócę do życia, postaram się jakoś i tyle chyba, nie wiem. Jakby no. Nie no, dobra, żartowałem. Jeszcze jedną rundkę pierdolę, czemu by nie. Także no. Czemu była taka cisza? Bo because Bo tak. I no. Co do Minecrafta. Miałem fajny seed, to znaczy fajny świat, fajną bazę, rozbudowane wszystko. Miałem wszystko zapisane na telefonie, przez przypadek kurna skasowałem. I to nie jest, znaczy nie do końca to był przypadkowy przypadek. Ogólnie skasowały mi się cały materiał mi się skasował i dupa z tego wyszła. Także no. Aha. Ogólnie dupa z tego wyszła, bo fajnie było zmontowane, wszystko fajnie rozegrane i tak dalej. Normalnie fanki i fanowie by robili au i tak dalej, szok, niedowierzanie, ale no. Jedyne co z tego wyszło to nic, bo się wszystko usunęło. Więc kiedy będę miał wolną chwilę, nagram wam klocki, to pokażę, co osiągnąłem do tej pory. I no. Zabiłem go. I no, osiągnąłem sporo, a skończyło się na tym, że <laughs> nie mam nic. Także no, fajnie. Dobra, próbujemy znowu strategię z podrzucaniem. Oj, będzie problem. Aha, ktoś miał graffiti i zmarnował je na takie coś, okej. Okej, kto co woli. No kurna, stoi na tej wieżyczce, nie da się wyjść z niego. W ogóle wam pokażę, jak ekwipunek mi się zmienił przez ten czas jeszcze. To jest myśl, o. Bo oj, sporo się zmienił. Fuck. No właśnie, tu są minusy. Ech, podrzucania pod siebie, ale jest to też najszybszy sposób na wybicie dużej ilości graczy nic nie robieniem prawie, że. Kurde! Ej, z tym podrzuceniem będzie problem. Co jeszcze? Nauczyłem się skakać w Standoffie, nie do końca, ale wait. Coś teraz powie, taka ale filozofia, skakać. No. Każdy uczy się powoli, w swoim tempie i po swojemu.
Nie ma to jak psucie innym zabawy. Ale jak tamten, jak on przeżył? The fuck? Ja miałem taką rozkminę, dlaczego on jeszcze żyje? <laughs> Takie nie zorientuję się, że granat jest pod nogami i już cyk. O fuck. Nie, to by nic nie dało i tak. Dziwne, że go nie zabiłem, o to jest dziwne. What the fuck? Ale dziwnie tutaj na Zone 9 się gra. Właściwie w ogóle nie grałem na Zone 9, także... Czy nie wiem nawet, jak ten tryb, jak ta mapa się nazywa dokładnie. <laughs> Boże, jak ten śmiech brzmi. Jezu, aż samego siebie się boję. No nie! Tak to jest, przyjdzie powiadomienie i od razu cyk, już lagi. Nawet nieźle mi się gra w to. W to. Czekajcie, który jestem? A, pierwszy. Ha, kto by się spodziewał? Na pewno nie ja. No i fuck po mnie. Nie wiem, dla mnie to jest troszkę dziwne, że jeśli obrywa postać, to się zatrzymuje. Jakby wiadomo, realizm i tem podobne, ale aczkolwiek weźcie, fajniej by się grało, że obrywa, może dalej uciec. Jezu. Nie no, zawrócić się można na granacie. Dobra, zostało mało czasu, a trzeba jeszcze wygrać. Bo zaraz NPV do... What the? Ale zabiłem kogoś. Pytanie, czy jak strzelisz samobója, to punkt idzie dla rywali. To jest dobra rozkmina.
Aha, na koniec ja się odstrzeliłem. No nie no. No i MPV dostał jakiś typek, który ma może nie dwa razy mniej niż ja, ale o wiele mniej niż ja. To jest do dupy. O, 10. Ej, może się uda opening zrobić? No może, kto wie. Uwaga, moje Q. Czekajcie. Dan, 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 dan. Wiem, dupy nie ury.
It's the biggest piece of dog shit.
Aczkolwiek ten skin, o Boże, ja jeszcze nagrałem reakcję, jak go miałem, jak go dostałem w końcu, jak ja się rajcowałem, kurna. Chyba nawet odcinek nagrałem, jak się flexuję cały czas tym uspem i no, niestety usunął się jak duża część innych. No, nie jest jakieś za bogate EQ, bardzo niebieskie jest. <laughs> I co tu jeszcze? No i zaczynają się takie gówniańsze skiny, które są inwestycją bardziej, bo na przykład takie P350 Savannah, które było kiedyś warte jednego golda, teraz jest warte no 70 golda, jest duża zmiana, poszło ostro do góry, więc takie mega stare i gówniane skiny będą od ciula warte. Na przykład filtr, cyk, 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 najdroższy. O, te trzy skiny były kiedyś w moim posiadaniu. Nie, no każdy posiadał kiedyś te skiny. I no jak sami widzicie, fortunę kosztują. I boli trochę, jak uświadamiasz sobie, że je miałeś i w ogóle, a jeszcze kiedyś ci się nie podobały, a teraz jak tak patrzysz, to nawet ładne są. Ej, w sumie mógłbym kupić tą M4 i tego kałaszka. Na te M16 mnie nie stać. Ale takie EQ, takie wiecie, brązowe. No, bo teraz byłoby ciężko takie EQ. W ogóle tu zmienili nazwę, było się nazywało Bold, a teraz jest inna. No i w sumie to nie jest zły pomysł mieć takie całe brązowe EQ. No, tutaj Irona kupić. Do TT ustawić sobie brązowe EQ. Albo w ogóle mieć sobie któregoś dnia. Ach, no trudno. Dobra, zagramy jeszcze raz, bo sporo można dostać za bitwę na granaty. To jeszcze wait, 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 wam czegoś nie pokazałem w moim EQ. Nie wiem, czy to było na poprzednich filmach. Ta naklejeczka jest teraz warta. <laughs> Więc niedługo może... Nie, niedługo to nie, no nie wiem, za parę sezonów może ukazać się opening z no, case'a, a może i nawet dwóch, także no. Dobra, bitwa na granaty, można sporo dostać hajsu za to, więc nice. Kurna, no tak się nie robi. Jak ja go nie odstrzeliłem? A, on sam się odstrzelił. Woman.
Ciekawi mnie, ile osób mnie rozpozna poprzez moje teksty i tym podobne. Surprise, motherfucker. Zabiłem kogoś i sam się zabiję zaraz. Fuck. Nie, tutaj chyba jednak asysty nie da się zrobić, jest to niemożliwe. Dlaczego ludzie powstrzymują się od rzucania granatami? Przecież to jest w połowie bezsens. No i po mnie. No to jest chyba jedyny minus granatów. Takiego podrzucania pod siebie i uciekania. Jedyny minus to, no właśnie, jak widzicie, to, że jak granat was złapie, to no po prostu po was. Dupa zimna przysłowiowa. Ale możecie w ten sposób nabić najwięcej killi. Nowa metoda. Odkryłem ten tryb przed paroma minutami, już nowa metoda. Cyk. Nie oberwę. Myślałem, że kogoś jeszcze rozwalę. Takie zakończenie. O fuck. Fuck. Nie no, nie da się chyba uciec od granata spod nóg. Ale tak ciężko będzie się przestawić, jak dużo będę na tym trybie grał. Bo będzie zaraz takie, że no. Po prostu. Ciężko będzie się przestawić, bo będzie cały czas się myślało, że ma się dużo granatów. No może, kto wie. Nie wiem, odnoszę wrażenie, że wszyscy wzięli się na mnie chyba za to. Kurwa, no znajdzie się ten, co bawi się granatami, psuje zabawę. Znaczy tymi nożami.
No i ale podłożyłem ten granat, no właśnie. Fuck! Ej, jednak można uciec od granata pod nóg. Wystarczy od razu wyskoczyć i biec. A, skubany. Kultura nakazałaby przejść do tamtej drużyny, żeby mieć szansę im dać, aczkolwiek jest już za późno. I nie chce mi się. Jeden ma już takie yby, co stoi na awku. A i dosięgnął mnie ten granat. Jezu. Ja już sam się odstrzeliwuję tymi granatami. A ciekawe, czekajcie. Nikomu punkt chyba nie idzie. Albo nam, czekajcie. Nie wiem, to byłoby do przeanalizowania. O, nauczył się ktoś ode mnie w końcu rzucać granaty pod nogi. Psst, ta najlepszy gracz odstrzelił się sam. <laughs> No ale nie, not bad, not bad. Dobra, musi być 30 golda. Jedyne, czego potrzebuję. Tu 30 tych moneciaków. No, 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 no. Let's go. Let's go. Wolę mieć pewność, bo raz mi nie... No i oczywiście poleci coś gównianego, bo to jest najgorsza skrzynia. Wy to sobie jaja robicie, widzowie, ze mnie. Ja już mam tyle tych pomp, że to jest hit. Najmniej tych trafiłem, o. Ciekawe dlaczego. Kusi wziąć, zrobić, wytworzyć z nich, jak to? Wytworzyć, ale no niby nie są bezwartościowe, są jakby... Czekajcie, no jakbyśmy chcieli tak wytworzyć tylko tego, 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 tego. No mogę wytworzyć niby. No ale z drugiej strony, czy ja chcę?
Mogę później stracić na tym. Dobra, kto nie ryzykuje, ten coś tam coś. Aha. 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 Fajnie. Dobra, ja się będę z wami żegnał. I co tam jeszcze? No, do usłyszenia, cześć i pa.